Cześć, tutaj Maciej. A w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Jailbreaku i pokażę Wam, ile zadają dane bronie HP w naszej grze. Dobra, no to pierwsze zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem. No i pamiętajcie też o lajku przy odcinku. No i możemy zaczynać. Dobra, no to pierwsze co zrobimy, no to pójdziemy sobie do Gunshopa. I tutaj Rafalek będzie naszym testerem broni. No to pójdziemy sobie po bronie. Weźmiemy wszystkie bronie, jakie możemy mieć. To, nie to, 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 to jest ten, ale dobra. To i to, dobra. Teraz Rafalek, ustaw się. Dobra, my się oddalimy. Zaraz będziemy strzelać. Po pierwsze będziemy strzelać mniej więcej gdzieś stąd. Dobra, weźmiemy sobie pierwsze broń słotowską, czwórka. Słoci ją mają. Zobaczymy, raz strzelimy. 20 HP. Czyli no, dużo nawet. Piąteczka to pistolet zwykły. Blisko się nam nie zabił. 15, patrzcie, 15 zwykły pistolet. A więc też dużo. Dobra. Spytam się, ile ma HP. Nie zabijesz się? Dobra, no to teraz będzie shotgun. Dobra, shotgunem teraz strzelamy. Shotgunem 3. A więc shotgunem za bardzo nie. Teraz mamy... Nie pamiętam, co to była za broń. Rewolwer. Nie, nie. Jakoś to chyba tak. Dobra, i czekajcie. Headshota. 25, patrzcie. Dobra, to poczekamy aż... Poczekamy. Poczekamy, aż się zregeneruje Rafalek i zaraz będziemy lecieli z Flintlockiem. Flintlock to jest taki piracki pistolecik. Dobra. Dobra, spróbujemy teraz. Z pierwszej kamery zawsze strzelam. Wow! Patrzcie na to.
Dobra. Dobra, teraz AK-47. Dziewiątka. 6. Mieczyk to na końcu. Teraz będziemy brali jedenastkę, czyli lecimy tędy.
Dajcie mu suba.
I patrzcie na to, to jest Uzi 6.
Ja rozkładam sobie mgłę.
To miniemy, teraz trzynastka, czyli to. Zobaczymy, ile to. Dobra, po 6. I snajperka, no i najlepsze. Na co myślę, że czekaliście. Snajpereczką sobie strzelimy, ciekawe, czy go zabiję. Patrzcie. Jeszcze przybliżę. Uwaga i headshota. Bum! 32. Dobra, umarł, zdech. Dobra, zdech. A więc no patrzcie, jak to najwięcej zabiera snajperka, jeśli chodzi o lufę. Z daleka fajnie się nią strzela. Teraz wam jeszcze pokażę. O, patrzcie, można sobie tak zrobić. O, strzelimy sobie w zielone światło, żeby się zapaliło XD. Żółte. Dobra. Się pożegnać. Jak dacie 5 lajków, to będzie następny odcinek dokładnie. A więc no, ja wam dziękuję, tak właśnie się działy z tymi broniami. Pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczku, lajkaczu, no i elo.